Cześć! Przywitamy kolejny piękny dzień tekstem biblijnym. Dziś Ewangelia Jana, rozdział dwunasty, wiersz trzydzieści cztery a. Treść jest taka. Wtedy z tłumu padło pytanie. Ze słuchania prawa wiemy, że Chrystus jest wieczny. Na jakiej podstawie więc twierdzisz, że Syn Człowieczy ma być podniesiony? To jest fragment rozmowy Jezusa z faryzeuszami. W zasadzie z faryzeuszami, bo z tłumu padło pytanie, natomiast faryzeusze często wypowiadali się w liczbie mnogiej. Powiedz nam. Nie przychodzili indywidualnie do Chrystusa, by Go poznać, chociaż o Nim czytali i mówili wieki, dekady i wieki. To jest bardzo ciekawe, że można wypowiadać się w imieniu czyjejś grupy, zapominając o tym, że co się dzieje ze mną. Skoro czytali o Chrystusie, dlaczego w Niego nie uwierzyli? Dzisiaj jest to podobieństwo, analogia do dzisiejszych czasów. Dużo ludzi wie o Chrystusie. Ale czy osobiście Go poznali? Czy osobiście Go poznałeś? Czy osobiście w Niego wierzysz? Wspaniałego dnia.